Konnichiwa, witam wszystkich. Jako że niedługo już zaczynają się Igrzyska Olimpijskie w Tokio, dostałem propozycję zrobienia odcinka o właśnie terminologii, takiej związanej typowo z igrzyskami. I tak, samo słowo igrzyska w języku, czy olimpiada w języku japońskim to oczywiście z katakany, Olimpikku, ale ma też, Japończycy mają też swoją nazwę i to jest Gorin. Oczywiście nazwa wzięła się z tych pięciu okręgów, to jest właśnie dosłownie pięć okręgów. Go to jest pięć, wa, czyli tutaj też czytanie onyomi to jest ring. To jest to kanji, które na przykład mamy w yubiwa, czyli obrączka. Dalej mamy Olympic Seika, czyli to jest ten znicz olimpijski. Tutaj mamy pod spodem Seika to jest święty ogień, pierwszy znak to jest Sei, czyli święty, i Ka to oczywiście ogień. Następnie mamy konkurencję jakąś, kyogi. Ten pierwszy znak to jest kisou, czyli właśnie konkurować. Następnie mamy kaikai-shiki, czyli ceremonia otwarcia. Pierwszy właśnie znak otwierać, kai ogólnie spotkanie, shiki ceremonia. I ostatnie kaki olimpikku, czyli igrzyska letnie. I tak dzisiaj omówimy tak zwane joriku kyogi, czyli konkurencje takie naziemne, lądowe. Joriku, czyli właśnie naziemne. I kyogi to już było wcześniej, czyli konkurencja. Na początek przyjrzymy się konkurencjom biegowym, co po japońsku nazywa się kyoso, czyli kyo znowu konkurować i ten drugi so od hashiru, czyli biegać. I tak, na początku mamy trzy różne biegi w zależności od długości dystansu i mamy tak, cio, kyori, so. Cio oczywiście jest od tego znaku nagai, czyli długi, kyori to jest dystans i so znowu mamy od biegania. I analogicznie średni dystans to jest chu kyori so i krótki tan kyori so. Następnie mamy jeszcze bieg z przeszkodami, shougai so. Shougai to jest przeszkoda i to właśnie na przykład też różnie też konkurencje płotkowe na przykład. Dalej mamy rirei so. Rirei so to jest bieg sztafetowy ze sztafetami. I ostatni mamy kyoho. I tutaj tak jak po znakach można zauważyć, znowu mamy konkurować i drugi znak od aruku, czyli chodzić, więc jest to właśnie chodziarstwo. Dobrze, następne to są już takie konkurencje niezwiązane z bieganiem i mamy takie właśnie lekko atletyczne konkurencje i pierwszy. I teraz tak, większość tych konkurencji czyta się właśnie tak za pomocą czytań kunyomi. I tak, i właśnie to nie będzie soko coś tam, tylko właśnie hashiri, taka, tobi. Czyli tak, hashiri mamy od hashiru, czyli biegać, taka od takai, czyli wysoki i tobi od tobimas, czyli skakać. Więc jest to skok wzwyż, czyli najpierw jest skok i tutaj właśnie wysoko. Więc to jest skok wzwyż. Następna konkurencja, znowu tak samo skonstruowana. Na początku mamy bo, czyli kij, taka, tobi, czyli jest to właśnie wysoki skok z kijem, więc jest to skok o tyczce. Następna konkurencja to jest hashiri haba tobi. Haba to jest szerokość, albo też może być taka właśnie luka między dwoma obiektami na przykład. To po angielsku gap się nazywa. I to jest skok w dal, czyli właśnie taki jakby szeroki skok. Hashiri haba tobi. Następna konkurencja to jest sandan tobi. Sandan, czyli 3 stopnie, tak jak mamy na przykład w słowie kaidan, czyli schody, albo też dandan stopniowo. I właśnie tutaj jest tak jakby skok podzielony na 3 stopnie, więc jest to trójskok. Sandan tobi. Następna konkurencja to mamy yari nage. Yari to jest włócznia, nageru, nage jest od nageru, czyli rzucać. Często to słowo jest tutaj zapisane nawet bez tego g, czyli po prostu ten pierwszy znak i ten drugi kanji, ale czyta się yari nage, czyli rzut oszczepem. Następnie mamy Hogan nage. Hogan, tutaj akurat właśnie będzie onyomi. Hogan to jest kula. Nage to oczywiście rzucać. I to jest właśnie pchnięcie kulą. I właśnie prawidłową nazwą jest pchnięcie kulą, bo to nie jest rzut kulą. Tutaj może troszkę jest błąd, jeśli chodzi o technikę, bo to nie jest taki zwykły rzut, jak na przykład oszczepem, tylko to jest pchnięcie, więc tutaj może wydaje mi się, że powinno być trochę inaczej, no ale mamy Hogan Nage. Następną konkurencją jest Enban Nage. Enban to jest dysk, więc jest to rzut dyskiem. Tutaj taka znana figurka, posąg. I ostatnią konkurencją jest Hanma Nage, czyli oczywiście rzut młotem. Hanma od angielskiego hammer. Nage znowu od nage. I to tyle, jeśli chodzi o ten pierwszy odcinek. Jeżeli chcecie poznać nazwy następnych konkurencji, tu będzie na przykład gimnastyka albo też pływanie, poszczególne style, dajcie znać w komentarzu, a taki odcinek się pojawi. Dziękuję za uwagę jeszcze raz i do zobaczenia.